Witam Cię bardzo serdecznie. Mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem powiem Ci, jak dodać zapięcie na zamek do poduszki ozdobnej. W ofercie Złotego Naparstka jest dużo bardzo fajnych poduszek, które mają kształt zwierzaka. Jest poduszka królik, poduszka reniferek, poduszka chmurka, którą widać tam w oddali, kotek, który widać za moimi plecami, jest krówka, owieczka, świnka, piesek. Jest bardzo dużo tych fajnych poduszeczek, ale te poduszki są uszyte w taki sposób, że nie mają żadnego zapięcia, są wypchane kulką silikonową i miałam ostatnio sporo takich zapytań, czy można do tej poduszki dodać zamek, chociażby po to, żeby można było sobie tutaj rozpiąć, nałożyć tej kulki, zapiąć, ewentualnie wyjąć do prania, czy jakoś wymienić, nie wiem, być może uszyć wkłady do tej poduszki, żeby to była tylko poszewka. Jakakolwiek byłaby nasza potrzeba, pokażę dzisiaj, jak wszyć zamek. Będę pokazywała dzisiaj taki sposób bardzo przyjazny osobom początkującym. Zamek będzie zwykły, czyli nie będzie to jakiś typowy kryty zamek, który wymaga jakiejś więcej umiejętności. Ja akurat mam pierwszy lepszy zamek, który gdzieś tam znalazłam w pracowni. Mój zamek ma 40 cm, jest zamkiem rozdzielczym, ale nie musi to być koniecznie zamek rozdzielczy. Może to być zamek takiej długości, jaki uważa za słuszny, taki, aby gdzieś tutaj w którymś miejscu on tworzył te rozcięcie. Powiedzmy, że ja wybiorę sobie za chwilę, że zamek umieszczę gdzieś tam w połowie tutaj tego królika, szyję go i tym samym dodam taką możliwość właśnie rozpinania go i zapinania. Mój zamek jest, czyli takim zwykłym zamkiem. Możemy zamiast tego zamka rozdzielczego użyć również taśmy suwakowej, nałożyć na nią suwak i też się sprawdzi. Zaczynamy od tego, że musimy mieć szablon. Szablon ze Złotego Naparstka, tutaj mam akurat połówkę. Ten taki element tutaj to jest połowa przodu poduszki. Akurat w tym momencie mam z minki uszyte, z polaru minki i z tego samego wykroju robimy tył poduszki. Tył poduszki oczywiście zarówno przód, jak i tył układamy na złożeniu tkaniny. Ale zanim przystąpimy do wszywania zamka, to musimy już na etapie tego szablonu zastanowić się, gdzie ten zamek będzie umieszczony i za chwilkę pokażę, jak ja to sobie zaplanuję. Na szablonie znajduję sobie miejsce, gdzie chcę ten zamek umieścić. Powiedzmy, że to będzie miejsce, gdzie sklejałam kartki szablonu. Tutaj będzie ten zamek. Zegnę sobie tutaj równiutko. Tak, tutaj mam sklejanie kartek i na tej linii, która tutaj powstała, przecinam.
Wycinam dlatego, że tył mojej poduszki będzie składał się teraz z dwóch części. Część górna i część dolna. I do każdej z tych części muszę dodać oddzielny zapas na szew, bo jeśli przecięłam i chcę tutaj wstawić zamek, no to muszę dodać tutaj taki dodatek na szew i na miejsce, gdzie ten zamek umieszczę. I mogę tutaj sobie dokleić kartkę, ustalając tym samym, ile tego zapasu jest, ale mogę też od razu narysować to na materiale. Ja dzisiaj będę rysowała od razu na materiale. Przechodzimy na tkaninę. Ja akurat będę robiła ten zamek na żółtej bawełnie, tak zwanej pościelowej. Potocznie nazwa takiej właśnie tkaniny, z której my szyjemy różnego rodzaju właśnie maskotki, poduszki. Mam tutaj kawałek, który gdzieś tam mi pozostał. I teraz tak, układam, to jest góra mojego królika, tak widzę tu wyraźnie. Układam przy złożeniu, bo to jest złożenie materiału w tym miejscu. Układam tak, żeby mi się tutaj zmieściło. Tutaj sobie przycisnę obciążnikiem. Planuję tutaj 1,5 cm zapasu na szew albo centymetr, ile mam ochotę. Czyli zostawiam te miejsce, żeby tutaj się zmieścił ten zapas. No i tutaj układam poniżej drugą część poduszki, też zostawiając tu przestrzeń, gdzie będę mogła swobodnie dodawać ten zapas, ile mi tam potrzeba. Tutaj oczywiście zapasu nie ma, bo leży na złożeniu. Tutaj zapas na zszycie jest dodany, więc już nic nie muszę dodawać. Koncentruję się tylko na miejscu, gdzie przed chwilą przecięłam szablon i tam będę dodawała dodatek na szew, taki, który będzie umożliwiał mi wszycie mojego zamka. Mierzę centymetrem krawieckim i od tej krawędzi odmierzam sobie powiedzmy 1,5 centymetra. 1,5, 1,5, 1,5. Odmierzyłam 1,5 centymetra od jednej krawędzi odciętej. Teraz to samo robię przy drugiej krawędzi, też odmierzam 1,5, 1,5 i 1,5. I narysuję sobie linijką linię w tym miejscu. W tym miejscu będę przecinała. No i dodatkowo rysuję sobie całą krawędź mojego królika. Oczywiście to samo możemy zrobić zarówno na tych wszystkich innych poduszkach. Czyli niezależnie od tego, czy ja będę szyła tego reniferka, wtedy oczywiście biorę szablon renifera, też wybieram miejsce przecięcia i robię w taki sam sposób. No i rysuję jeszcze tutaj. Już mogę zdjąć moje szablony i te dwie części z dodanymi już dodatkami wycinam. Oczywiście jeśli nam się tutaj boimy, że coś się przesunie, to mogę sobie jeszcze przypiąć. To jest taka typowa wersja dla osób początkujących, które jeszcze nie do końca radzą sobie z panowaniem nad tą tkaniną.
Elementy królika mam już przygotowane, czyli tak jakby plecy tego królika, czy jakiejś tam innej poduszki. To jest góra, to jest dół. Teraz zastanawiam się, ile chcę wszyć tego zamka. Czy ja chcę, żeby to było taka odległość, czy taka. Ja akurat mam taki zamek, że nie sięga mi do brzegów, ale też nie chcę do brzegów tutaj tego dokładać, żeby potem nie zszywać po zamku. Więc wymyślam sobie, że mój zamek ma mieć tutaj powiedzmy 25 cm. Rysuję sobie takie ograniczenie 25 cm. Tak? I to samo zaznaczam na zamku. Od tego miejsca do tego, dowolnie. Ten zamek będę sobie potem skracać, obcinać. Zaznaczyłam na zamku, że od tego miejsca do tego jest 25 cm. Ponieważ ta końcówka nie będzie mi potrzebna, ja sobie tutaj zetnę centymetr za zaznaczonym miejscem, przepinam suwak poza te zaznaczone linie i tak samo z tej strony tutaj mam zaznaczone kreseczki i centymetr dalej przecinam. I tylko taki kawałek zamka będzie mi akurat tutaj potrzebny. Oczywiście przed przecięciem warto ten suwak na tą stronę tutaj przesunąć. I teraz następne, co będę robiła, to muszę przygotować moje krawędzie, czyli krawędzie, między którymi będę wszywała zamek, muszę obrzucić, czyli tą krawędź obrzucam, tą krawędź obrzucam. I oczywiście, jeśli mam maszynę wieloczynnościową, to wybieram jakiś ścieg obrzucający, czyli może to być na przykład zygzak. Jeśli mam overlock, mogę to zrobić na overlocku. Dodatkowo przygotowałam sobie jeszcze dwa takie paseczki, bo chcę, aby mój zamek nawet po lewej stronie był bardzo ładnie wykończony. I te paseczki dokroiłam sobie o długości 12 cm, ale może być to też 10 cm. Ja pokażę, co ja z nimi zrobię. A szerokość tych pasków jest taka sama jak szerokość mojego zamka, czyli szerokość paska o szerokości zamka, natomiast długość około 10-12 cm. I teraz usiądę na maszynę i obrzucę tą krawędź, tą krawędź i krawędzie tych paseczków. I potem będziemy wszywać zamek. Do szycia będę używała maszynę Minerva 363D Next. Będę używała zygzaka, więc nastawiam ścieg B. Tutaj on mi się znajduje w okienku. Tutaj naprężenie górnej nitki na środek, czyli na 4. Szerokość tego zygzaka na boki ustawię sobie na maksa, czyli na piątkę, natomiast długość ściegu tego zygzaka do przodu będę ustawiała na 2,5. Wystarczająco akurat w tej pracy. Odkładam moje elementy pod stopkę, obniżam igłę i sprawdzam ustawienie igły. Igła musi w ten sposób być ustawiona, że jej wychylenie na prawo celuje mi na krawędź, wychylenie na lewo celuje mi wtedy około 5 mm w głąb. Jeśli już widzę, że tak odpowiednio jest igła ustawiona, włączam maszynę i przeszywam, czyli obrzucam tą krawędź.
Z tyłu wychodzi mi coś takiego, czyli krawędź jest zabezpieczona zygzakiem. Mogę nawet tutaj zamocować i teraz po kolei mały kawałeczek jeszcze. Ja nie wyjmuję poprzedniej krawędzi, tylko na zasadzie takiego pociągu podkładam wszystkie części, żeby mi się łatwiej szyło. I teraz ostatni element. Wyjmuję wszystkie elementy, obcinam, tutaj korzystam z obcinaczki bocznej, rozdzielam je wszystkie, usuwam niepotrzebne nitki. Oczywiście te dwa elementy większe mam już całkowicie obrzucone, natomiast te dwa małe jeszcze dokańczam drugą stronę. Wszystkie elementy, które miały być obrzucone, są obrzucone. Teraz przystępujemy do dalszych czynności. Teraz przejdziemy do wykończenia zamka, tak żeby on był trwały i estetyczny. Bierzemy te elementy malutkie, składamy je na pół lewą stroną do środka. Krawędź, tą wolną krawędź, tu jest złożona, tu jest ta wolna krawędź. Przykładamy do krawędzi zamka. Zamek jest w ten sposób położony, że lewa strona jest na górze, czyli my przykładamy to do lewej strony. Prawa strona jest tutaj z tej strony, tak? I możemy sobie tutaj przypiąć szpilką, żeby nam było łatwiej potem przyszyć w ten sposób. I idziemy na drugą stronę zamka. Zbliżamy, bo ten zamek jest rozpięty z tej strony, więc musimy ręką zbliżyć. Znów składamy tą część na pół, krawędź do krawędzi, przypinamy szpilką, żeby nam się nie rozjeżdżało. I teraz naszym zadaniem jest zszycie około centymetr od brzegu, czyli tutaj maszyna nasza będzie musiała nam zszyć z jednej strony i z drugiej. Podkładamy pod maszynę, stawiamy stopkę, zaczynamy od wbicia igły, wyciągamy szpilkę. Teraz mocujemy, szyjąc około centymetr od brzegu. Pomalutku przechodzimy, bo tu są pod spodem ząbki, więc możemy nawet wolno przejść, przeprowadzając ręką. Maszyna da radę przez ząbki plastikowe się przebić, ale musimy jej trochę pomóc i zrobić to z ostrożnością. Przechodzimy, mocujemy. Oczywiście odcinamy nitki, przechodzimy na drugą stronę i robimy to samo. Czyli zamek jest zabezpieczony, tak wygląda on z lewej strony, natomiast tak wygląda z prawej. No z prawej teraz wygląda trochę brzydziej, ale my się tym nie martwimy na tym etapie. Teraz przechodzimy do dalszej pracy. Mamy dwie części, które są obrzucone i teraz część dolną i górną musimy ze sobą zszyć. Składamy je prawa strona do prawej, krawędź do krawędzi tutaj sprowadzamy.
Brzeg do brzegu, krawędź dotyka do krawędzi. Tak, o tutaj to tak wygląda pod spodem, krawędź do krawędzi, brzeg do brzegu. Kilkoma szpilkami możemy to przymocować, żeby nam się tutaj nie przesuwało. Ze 4 szpilki tutaj są wystarczające. Wbijam je w poprzek, tak jak zwykle, to jest mój ulubiony sposób. I teraz zastanawiam się, ile otworu mam zostawić, bo będziemy za chwilkę tutaj zszywać, zostawiając otwór na zamek. Przykładam zamek, tak mniej więcej go tutaj symetrycznie umiejscawiam i patrzę, dokąd mam zszyć. Tutaj widzę miejsce zszycia zamka, więc zaznaczam gdzieś około centymetr bliżej tutaj linię. I tutaj idę, idę, idę i też, gdzie tutaj się zamek łączy z tym moim paseczkiem, też centymetr bliżej zaznaczam linię. Tak mniej więcej, żeby właśnie zszycie było centymetr dalej. Tu jest moja zaznaczona linia, a tu jest zszycie. Tak, tu jest zaznaczona linia, a dopiero tutaj jest zszycie. Odkładam zamek. No i teraz zaznaczę sobie tutaj linijką. Ja rzadko kiedy zaznaczam jakieś miejsce zszycia na <laughs> materiale, ale zaznaczę sobie przynajmniej 2-3 punkty 1,5 cm od krawędzi, czyli tu 1,5 odmierzam, tu 1,5 i tu 1,5 i zaznaczę sobie linię. Po tej linii będziemy tutaj potem szyć, będzie szczególnie tym osobom początkującym znacznie łatwiej potem to wszystko robić, kiedy już mamy drogę wyznaczoną. I teraz będziemy szyli od tej zaznaczonej linii, tak, od początku do zaznaczonej linii. Tutaj zostawiamy pustkę i teraz od zaznaczonej linii do końca, czyli zszywamy tylko te miejsce i te miejsce, natomiast tutaj będzie otwór na zamek. Podkładamy, stawiamy stopkę w taki sposób, żeby igła celowała nam na narysowaną linię. Mocujemy, wypinamy szpilki i idziemy, ale tylko do tego miejsca. Jak dojedziemy do tego miejsca, celujemy w ten punkt, mocujemy. Ja tu mocuję nawet 2 razy, czyli tak, żeby było bardzo solidnie. Obcinamy nitki i przechodzimy na drugą stronę, zostawiając właśnie te miejsce nieszyte. I tak samo tutaj celujemy, mocujemy 2 razy i zszywamy do samego końca. Teraz jak jesteśmy w takim miejscu, to możemy jeszcze dodatkowo wprowadzić fastrygę. Ja później powiem, do czego ta fastryga jest potrzebna, ale od razu mówię, że to jest taka nieobowiązkowa rzecz, czyli jeśli jesteś osobą początkującą i jeszcze boisz się, że ci się w czasie zszywania coś tam może porozsuwać, to możesz teraz zrobić to, co zrobię. Natomiast jeśli jesteś osobą już bardziej pewną tego, co robisz, to możesz pozostać na wypięciu szpilek i wyprasowaniu, czyli możesz pominąć etap fastrygowania, ale ja na razie pokażę, jak to zrobić właśnie z myślą o osobach, które wolą sobie trochę ułatwić. Może fastryga zajmie chwileczkę, żeby ją wykonać, jednak ułatwi dalsze etapy pracy. Zakładam nitkę na igłę, ona jest u mnie pojedyncza, zaciągam supełek I robię fastrygę. Fastryga moja zaczyna się od tego miejsca tutaj, gdzie skończyłam szyć. I tak ją tutaj robię, takimi skokami około 7 mm. Wbijam, wybijam, wbijam, wybijam. Mogę szpilki po drodze wyciągać. Czyli taka typowa fastryga. Wbijam, wybijam, wbijam, wybijam i wyciągam. Tak jakby tymczasowo zamykam sobie tą przestrzeń, żeby tak mi pomocniczo to było. Potem Ci pokażę, do czego to wszystko jest tutaj potrzebne. O tak. No tutaj sobie zakończę. Zostawię kawałek nitki, żeby mi się to wszystko nie wypruło, czyli niech ta fastryga na razie tutaj będzie. Szpilki są już mi niepotrzebne. I na tym etapie idziemy na żelazko i to wszystko rozprasowujemy na boki, czyli to jest tak jakby ten nasz szew rozprasowany, rozprasowujemy go i już, ja tu nie będę szła na żelazko, ale tak ręką sobie przygładzę, ale najlepiej byłoby to po prostu rozprasować żelazkiem. Zaglądam na lewą stronę, patrzę, gdzie zaznaczyłam ten punkt i przenoszę go tutaj na tą stronę, bo chcę widzieć, gdzie on się znajduje. Tutaj nawet mi się prześwieca, więc sobie go po prostu przenoszę. I jak mam zaznaczone już te punkty, to teraz biorę zamek. Zamek układam prawą stroną tak do dołu i przykrywam zamkiem w taki sposób, żeby zamek mieścił mi się tak między tymi punktami. Czyli jak zaznaczałam centymetr od tego miejsca, to tutaj tak układam i tutaj gdzieś zaznaczone miejsce też centymetr dalej układam. Czyli symetrycznie względem tych zaznaczonych punktów, ale tak, żeby całkowicie leżał mi na tym zapasie na szew, tak? Czyli zobaczcie, przykryłam go praktycznie. Dodałam 1,5, ale to się zgadza z moim zamkiem. I te ząbki teraz pod spodem, teoretycznie, no idealnie by było, żeby pokrywały mi się z tym szwem, który tutaj się znajduje. Czyli tak układam, żeby mi się to przykrywało. Przykrywam i dobrze byłoby teraz sobie na tym etapie szpilkami tak tutaj tak umocować. Tak, tutaj sobie umocuję. Mogę tak przypinając szpilkami zaglądać, celować jakby tymi ząbkami na ten szew zszyty. Tutaj celuję. I na razie zostawię, bo będę szyła z tej strony i tak będę musiała za chwilę przepinać ten suwak, więc dalej nie spinam. Mogę nawet zrobić w ten sposób, że na razie tu do końca sprowadzić, przypiąć jak najdalej, ale i tak za chwilę jak przypnę tą stronę, będę musiała przepiąć to miejsce i wtedy będę musiała szpilki powyjmować. Ale idziemy na maszynę i powiem, co dalej robimy. I teraz robimy w ten sposób. Przymocuję sobie zamek najpierw w tym miejscu, czyli tutaj go złapię Zszyję, tym samym zamknę tamte brzydkie miejsce, które zostało mi pod spodem. Nie będę mogła później tam zajrzeć, czyli tu będzie miejsce mocowania mojego zamka. W ten sposób przeszywam w poprzek. Oczywiście znów sobie tutaj pomalutku przejeżdżam. Igłę mam na środku, tak odwracam na wbitej igle. Jeśli chciałabym, żeby moja stopka była bliżej brzegu, to zobaczcie, co teraz robię. Uniosłam stopkę do góry i spróbuję teraz przesunąć stopkę na stronę całkowicie lewą, czyli na uniesionej stopce, czyli przesuwam igłę i z materiałem to sunę. Przesuwam sobie całkowicie na bok i teraz jak opuszczę, to ta strona stopki blokuje mi się praktycznie, dotyka mi do tych ząbków i teraz będę szyła jak najbliżej tych ząbków, czyli praktycznie napieram tą stopką na ząbki i dalej nie mogę, i czyli tak równiutko od tych ząbków przeszywam. Idę, idę, idę jak najdalej, gdzie mam tutaj spięte. Dochodzę do tego miejsca, podnoszę, wyciągam ostatnią szpilkę, teraz wkładam rękę pod spód, przepinam sobie ten zamek dalej i tutaj uzupełniam. I tak staram się też tym ząbkiem, który jest pod spodem, wcelować mi na te miejsce zszycia, żeby kontynuować właśnie równe takie zszywanie. I cały czas idę w tym samym kierunku. Idę do tego miejsca, tutaj właśnie dochodzę, gdzie złączyłam zamek z tym miejscem i oczywiście teraz jak mi jest ciężko, na podniesionej stopce wbitej igle mogę na chwilkę przesunąć sobie na środek, ale pamiętajcie, że muszę dać luz maszynie, która może mi to przesunąć wszystko razem. Zszywam tutaj w miejscu, gdzie zszywałam. Jak już wyjadę około pół centymetra, znowu podnoszę na wbitej igle, znowu przesuwam igłę w tą stronę i wtedy już mi się ustawia znów tutaj przy ząbkach. Muszę sobie tutaj tak dołożyć, żeby one mi się stykały w tym miejscu. Wbijam igłę, rozpinam coraz dalej, bo przyjdzie taki moment, że będzie mi tutaj niewygodnie zszywać. I co teraz robię? No tu jest takie miejsce newralgiczne. Wbijam igłę. Staram się tutaj przepchnąć ten mój suwak, o ile mi się to uda. Oczywiście mogę to zrobić. To jest takie trochę może niewygodne, jak mam to sfastrygowane, ale z drugiej strony jest to taki sposób. Zobaczcie, sobie go po prostu upchnę tam pod spodem, tak, żebym ja go, o, zobaczcie, widzicie, przepycham, przepycham, żeby go w jakiś, da się to zrobić, przepycham go na drugą stronę. I dalej kontynuuję te szycie. Znowu do tego miejsca. Mogę jeszcze raz tutaj to zrobić, żeby zamocować wszystko. Jeszcze troszeczkę dalej.
I mocuję. No, wygląda to troszeczkę może nietypowo, to jest taki nietypowy sposób na wszywanie zamka, ale zaraz powiem, czemu to wszystko służy. I teraz jeszcze zmieniam pozycję igły już na środkową i jeszcze sobie tutaj przymocuję te miejsca, tak? Czyli te miejsce, gdzie tutaj zamek miałam, przewracam na drugą stronę, zobaczcie, czyli łapię w tym miejscu i kawałek sobie tutaj zszywam, żeby połączyć ten mój zapas szwu z tym zamkiem, wtedy on mi się tutaj ładnie trzyma. W ten sposób i tutaj. On mi się wtedy nie będzie odchylał. O tak. Z jednej strony i to samo robię z drugiej strony, czyli w ten sposób układam, łapię, przekręcam na drugą stronę, hops. I tylko to w ramach takiego po prostu zamocowania. No i teraz mamy tak zabezpieczoną końcówkę zamka. Z tej strony widzimy takie okienko i tam w środku jest zamknięty zamek. I my teraz szukamy naszej fastrygi. Gdzie my tą fastrygę tutaj zrobiłyśmy i przecinamy w tym pierwszym miejscu, które się znajduje, tak? Oj, zobaczcie, i ta fastryga bardzo łatwo nam tutaj się rozpruwa. Możemy ją sobie tutaj wyjąć i prujemy ją do samego końca, ona tutaj się zaczyna. Tak, tutaj jest moja fastryga. Przecinamy, wyjmujemy. Tak naprawdę ta fastryga nie musiała się tutaj znaleźć. Ona tylko zabezpieczała nam ten otwór, żeby nam się podczas przyszywania zamka nie rozchylał. Jak ona była sfastrygowana, to teraz widać wyraźnie, że tutaj wszystko dotyka do siebie i jest tak na ścisk. Natomiast osoby niedoświadczone w szyciu, jakby tej fastrygi nie zrobiły, no to wiadomo, że tutaj podczas tego wszywania po pierwsze musiałobyśmy szyć po prawej stronie i sobie dopychać tą linię tutaj i mogłoby nam gdzieś tam się rozjechać. A tak, proszę bardzo, ładnie to wszystko jest tutaj wykończone. Zapinamy. Tutaj chowamy te miejsce. Bierz pod uwagę, że ja ten zamek mam dość gruby, bo akurat nie miałam cieńszego, ale jakbyśmy wzięli jakiś cieniutki zamek, niekoniecznie aż taki masywny, to tutaj wszystko by się ładnie schowało. No i teraz idziemy na żelazko i to prasujemy. Tutaj jest mój tył poduszki, do którego został dołożony zamek. Przez ten zamek oczywiście możemy sobie go rozpiąć, włożyć wypełnienie, zapiąć i ewentualnie potem sobie wyjąć te wypełnienie i wyprać, tak? Możemy to kulkę silikonową włożyć, albo możemy wkład po prostu tej poduszki umieścić, który uszyjemy sobie w takim kształcie i będziemy ją tędy umieszczać. Czyli to jest tylko jeden ze sposobów. Akurat w tych poduszkach on się najbardziej sprawdzi właśnie z tyłu. Tutaj żadne zamki na krawędzi też nie będą dobrze się układały, bo są to elementy jakieś okrągłe, zaokrąglone, mają tu dużo dodatkowych jakichś rzeczy wszytych, czyli taki zamek umieszczony gdzieś tam sobie w pewnym miejscu będzie wyglądał dosyć ładnie, czyli nie będzie szpecił poduszki i taki jeden ze sposobów. Oczywiście ja szyłam nitką kontrastową ze względu na filmik, ale warto tutaj dobrać zamek w kolorze na przykład żółtym, nitkę w kolorze żółtym, wtedy to będzie bardzo mało widoczne.
No jeśli macie ochotę na takie zamki, to zapraszam do szycia. Mam nadzieję, że sposób, który Ci pokazałam na wszycie zamka, no będzie Ci pomocny, będziesz miała go gdzieś tam sobie rozplanować. Ja tutaj zrobiłam w jakimś tam dowolnie wybranym miejscu. Może te miejsce, które wybrałam do ćwiczenia, nie będzie zbyt idealne, bo tutaj jest jeszcze ten ogonek. Może lepiej by się sprawdziło, nie wiem, na górze tego królika, ale nie ma znaczenia. Tak naprawdę wybór miejsca wszycia zamka może być dowolny i zależy to wszystko od Twojej inwencji twórczej. Także mam nadzieję, że przyda Ci się ten film, że wykorzystasz wszycie takiego zamka, jednego ze sposobów na wszycie zamek w swoich poduszkach i ułatwi Ci to właśnie pranie, używanie tych poduszek i ich właśnie pielęgnację. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj, jeśli jeszcze nie masz tego zrobionego i zapraszam Cię na kolejny odcinek, który będzie już za tydzień. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!